Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Moi kochani, w oczekiwaniu na nowe kolekcje otworzymy sobie dzisiaj całego display boxa z kolekcji Panini FIFA 365 2023. Już tylko dwie takie sztuki mi zostały, dwa takie boksy, więc myślę, że jeden taki odcinek będzie fajnie znowu obejrzeć. Jestem ciekaw, jakie tutaj rarki wpadną. Czy będzie jedna, czy będą dwie. Wyciągniemy sobie wszystkie saszetki. I trzymajcie kciuki, żeby były dwie rarki i do tego Top Mastery, a nie na przykład Invincible. Tylko karty specjalne będę tutaj Wam prezentować. I pierwsza sztuka, mamy trzy specjalne. Second Skin River Plate, Fans Favorite Oblak z Atletico i Magician Leroy Sané Bayern. Saszetka numer 2. Dominator Kodro z Fehervaru i z Juventusu Line Up. Będziemy osobno wszystkie inserty sobie układać. Line Up Fehervar, Dominator Robert Lewandowski z Barcelony. Tym razem trzy specjalne logo Tottenhamu, nie było jeszcze żadnego loga. Rising Star Elliott z Liverpoolu i Magician Modric z Realu. Tym razem dwie. Logo Chelsea i fans De Bruyne z Manchesteru City. Teraz cztery specjalne, więc konkretnie Second Skin Inter, Rising Star Balde z Barcelony, Fans Favorite De Ketelaere Milan i Titan Ruben Dias. Logo Brugi i Magician Kevin De Bruyne.
Second skin Barcelona. Fans favorite Eric Garcia i Dominator Alexis Sanchez. Pięknie! Top Master Harry Kane. Więc jest pierwsza rarka i do tego nie jest to Invincible, tylko Top Master. Do tego line up Fehérvár, powtóreczka. Logo Manchesteru City i Titan Eric Garcia. Barcelona. Znowu logo Manchesteru City. Fans favorite Casemiro. Top keeper Mike Maignan z Milanu i line up Juve. No, czyli line-upy to tylko Fehérvár i Juve na razie. Logo Chelsea też. Manchester City dwa razy i dwa razy Chelsea. Fans favorite Maidana i Titan Bailey. Titan Bremer z Juventusu i Second Skin Tottenham. Line up Bayernu. Fans favorite Valbuena, Olympiakos. Top keeper Ederson. Second skin Manchester City i Titan Bailey ponownie. Magician Palko Dardai z Fehervaru i z Marsylii Line Up. Logo Barcelony. Fans favorite Blind Ajax. Logo Paris Saint-Germain. Giant Karim Benzema. Fans favorite Kroos Real i Titan Timber z Ajaxu.
Second skin Atletico Mineiro. Magician Theo Hernandez Milan. Z Milano Line Up. Fans Favorite Buchanan Brugia i Dominator Son z Tottenhamu. Zostały trzy saszetki. I pięknie jest druga rarka i też Top Master Lautaro Martinez Interu, więc idealnie się złożyło. Bardzo ładnie. Logo Atletico Mineiro. Line Up Lech. Titan De Ligt z Bayernu. No i ostatnia saszetka. Właśnie brakowało mi jeszcze insertu jednego Game Changery. Hakan Çalhanoğlu z Interu i Second Skin Liverpool. A więc reasumując, moi kochani, tego display boxa z FIFA 365 2023. No jestem bardzo zadowolony. 24 saszetki i wpadły dwie rarki, które normalnie wpadają co 25 paczek jedna. Więc no to jest naprawdę mega sprawa, bo wpadły dwie, czyli tak jakby w takim dużym boksie 50 saszetek powinny wpaść dwie, a mi w jednym takim, gdzie są 24. Dodatkowo Giant, Karim Benzema, no i dużo fajnych insertów. Ok, to by było na tyle, moi kochani. Mam nadzieję, że fajnie się bawiliście oglądając ten odcinek. Jeżeli tak, to łapki w górę. Ja się żegnam i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!